Na początku tego odcinka macie konkursik na bluzeczkę Ink. Jedyne, co musicie zrobić, aby wygrać, to subskrybować mój kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę pod filmem i napisać komentarz ze swoim nickiem, a zwycięzca z poprzedniego odcinka wyświetla Wam się teraz na ekranie. Hej kamisiaki, jak widzicie, od jakiegoś czasu młodzi udostępnili serwery MovieStarPlanet 2, między innymi najbardziej oczekiwany serwer polski. I od jakiegoś czasu nie dało się na niego wejść ze względu pewnie na przeciążenie serwerów, ale teraz spójrzcie, wpisałam w przeglądarkę moviestarplanet2.pl i działa. Także superkowo zaczynamy oficjalnie naszą przygodę z MovieStarPlanet 2. I link będziecie mieć również w opisie. Dobra, także to wszystko. Ja już mam nadzieję, że moja nazwa nie będzie zajęta, bo będzie mi naprawdę mega przykro. Okej, dobra, spoko, nie no, cieszę się mega. Nie no, to są chyba jakieś żarty. Halo. A wiecie, co zrobimy? Skoro moja nazwa jest zajęta, to może nie, że ktoś sobie wziął, tylko po prostu już jestem zalogowana. Sprawdźmy to. Jest, jest, dobra, już mam, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem. Dobra, to ja sobie tylko postać teraz wszystko odgapię. Dobra, czyli jednak po prostu nie musiałam tworzyć nowego konta, po prostu zalogować się na Clarisę i stworzyć nową postać. Superkowo, dobra. Dobra, i jak widzimy, już tutaj polscy gracze szaleją, szaleją. Heju, heju wszystkim. Dobra, ładnie tutaj wszystko wygląda. Jak widzimy, chyba nic się nie zmieniło od pory, kiedy było testowane przeze mnie tureckie. Pozdrawiajcie YouTube'a! Zobaczymy troszkę na ciuszki. Co prawda nie mamy dużo many, ale coś tutaj ładnego może będzie. Uuu, ładna sukieneczka, ładna, ładna. Uuu, ładne motywy, serio. Dobra, no to może na razie zostawmy sobie... Uuu, a to? Ej, ładne, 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 ładne. Albo to.
Uuu. Czad, dobra. Tutaj mamy jakieś ładne sukieneczki. Tutaj mamy jakieś fajne buciorki. O, kurteczki są jakieś tutaj fajne. Wcześniej nie było chyba kurteczek, co nie? Nie było kurteczek. No i co? Może na razie sobie kupimy tylko jakąś koszulkę. Coś MSP2 nie chce z nami współpracować. Okej, także ja ostatecznie kupiłam sobie kurtkę i bluzkę, ale na razie założyłam tylko bluzeczkę i w ogóle oh, jak widzicie, cały czas wyskakują jakieś błędy, pewnie dlatego właśnie, że MovieStarPlanet 2 jest tak przeciążone, tak wszyscy wchodzą, że to jest po prostu masakra, naprawdę. Dobra, zobaczcie, ile to jest ludu, to jest masakra jakaś, naprawdę, masakra. Dobra, no to może wejdziemy sobie tutaj w My Home, mam nadzieję, że tam nie będzie nikogo. No i tak, czy coś się tutaj zmieniło, pojawiło? Chyba nic. Jak widać, domek wygląda tak samo jak na tureckim, nic tutaj nie jest pozmieniane. Nie da się też go niestety teraz edytować, nie wiem, cokolwiek z nim tutaj robić, także no szkoda. I tak, niestety nie możemy przejść do klubu VIP, bo niestety nie mam tego VIP-ka, a przydałby mi się naprawdę bardzo. W ogóle nie mam ani na MovieStarPlanet, ani na MovieStarPlanet 2, także no słabo, słabo. Tutaj chyba też nic nowego nie wprowadzili, jak teraz widzę. No chyba raczej nic. Dobra. Coś tutaj jeszcze mamy. Przebieralnia. To tutaj sobie może zrobimy jakiegoś looka. Tą nie, tą. Ja chcę jednak tą, dobra. I teraz uwaga, robimy zdjęcie. Cyk. I nazywamy looka jako pierwszy look. I teraz zobaczymy go w naszym studiu. I dobra, mamy tutaj, jak widzimy, wszystkie looki, tak jak na tureckim. Wszystko jest na razie tak jak na tureckim, czyli normalnie, chyba nic nowego nie dodali. Ale co, możemy tutaj, nie wiem, polubić. A czy tutaj coś się... Ojoj, no niestety tutaj też na razie nic nie dodali. No szkoda, myślałam, że jak już wprowadzili te wszystkie serwery, to chociaż dodadzą jakąś fajną nową atrakcję, <laughs> nie wiem, cokolwiek. No ale jak na razie widzimy, wszystko jest po prostu tak jak było na tureckim, tylko że po prostu dodali nowe serwery, chyba wszystkie już. No i tyle, tak? O, ej! Patrzcie, oni chyba tej... Brązowa gwiazda MovieStarPlanet osiągnij w MovieStarPlanet poziom 25. I teraz pytanie, jak tutaj można szybciej osiągać levele? Jest to jakaś podpowiedź, pomoc, cokolwiek, czy dalej tego nie wprowadzono? Chyba nie, ale troszeczkę to jest bez sensu, no bo zobaczcie, jak możemy wbijać levele? Jedynie poprzez kupowanie chyba ubrań i stwarzanie looków, o ile mi się wydaje. No a żeby mieć Żeby kupować luki, trzeba mieć oczywiście Star Coinsy, a Star Coinsy przychodzą chyba nam tylko po zalogowaniu się. Chyba 100 Star Coinsów dostajemy przez zalogowanie się. No a jedynie można przez Super VIPa jeszcze kupić. Zobaczymy, jak tu pakieciki wyglądają. Nie ma tutaj żadnej informacji, jak można zabrać diaksy, Star Coinsy czy tam fame. Także średnio, słabo troszeczkę. No na razie słabo, kochani, nic się tutaj nie dzieje oprócz tego, co było na tureckim MovieStarPlanet, które Wam już przedstawiałam w poprzednim odcinku MovieStarPlanet 2, także jeśli ktoś jeszcze nie oglądał, to również zachęcam. Zostawiajcie dużo, dużo łapeczek w górę pod tym filmem, mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Tutaj mamy opinię, no i wyloguj się, także tyle tutaj by było. Dobra, także ja już się z Wami żegnam, dziękuję, że byliście. Jeśli Wam się odcineczek spodobał, to zostawiajcie dużo łapeczek w górę na znak, że chcecie kolejny odcinek z serii MovieStarPlanet 2. Jak będzie dużo wyświetleń łapeczek, to ja nagrywam kolejną część z MovieStarPlanet 2. No i ja się już z Wami żegnam, do zobaczenia i cześć!